Widzieliśmy, że pani jako jedna z nielicznych osób tutaj zatrzymała się na dźwięk syren.
Tak, bo hołd ludziom trzeba zawsze oddawać. I ja się bardzo dziwię, że wszyscy się dopominają na przykład uczczenia, strajk chodzą, hałasują nawet młodzi ludzie na Plac Grunwaldzki i tak dalej. Mam na uwadze stan wojenny. A nikt nie pomyśli o tych, nawet i tutaj, co w, pok- w pokoju pojechali za chlebem i zostali, bo natura jest silniejsza od nas.
Najprawdopodobniej jest to rocznica zatonięcia Heweliusza.
Tak, tak, dokładnie.
Tak. Także czołem dla tych, co nie powrócili z, z morza.
A jak pani ocenia reakcję ludzi, którzy raczej nie, nie przyjęli się tą sytuacją i tak szli sobie na tramwaj?
Ludzie są zabiegani tak naprawdę.
Ale...
Jeżeli ktoś się nie interesuje, nie czyta prasy, nie ogląda telewizji, to mu to po prostu zapomina.
Czyli nie pamiętają o tej tragedii?
Nie. Ja myślę, że najbardziej pamiętają najbliżsi. Albo ci związani z morzem ludzie. Ja też bym nie pamiętała, gdybym nie przeczytała w gazecie.
Słyszeliście syreny przed chwilą?
No pewnie, właśnie nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Coś słyszałem w wiadomościach, ale niestety no nie wiedziałem teraz, o co chodzi.